Witajcie! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat dysków H D D, czyli dysków twardych, a mianowicie cały ten film to jest uwaga, danger, wielki napis, uważajcie co kupujecie, dlatego że dyski twarde, o ile kupicie w sklepie, które są w blastrze, jakimś plastikowym opakowaniu, pewnie są nowe. Natomiast jak kupujecie je na znanym, popularnym polskim serwisie, który się nazywa Ale Drogo, czy jakoś tak, wiadomo o jaki serwis chodzi, to setki dysków tam jest twardych sprzedawanych jako nowe i Wam powinna się gigantyczna włączyć lampa ostrzegawcza, czerwona lampa ostrzegawcza. Ale to dopiero jak wczytacie się w dokładnie w te nowe. I tutaj na co musicie szczególnie zwracać uwagę, mianowicie, mianowicie jest tam napisane dysk nowy i sprzedawany w cenach powiedzmy pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych za nowe dyski różnych firm, przykładowo pięćset gigowe. Normalnie cena bardzo jest zachęcająca, nie da się ukryć. Tym bardziej, że dyski twarde H D D są bardzo żywotne, na nich można pakować i pakować danych przez wiele lat w ciągłym ruchu i one nadal działają sprawnie. Naprawdę, one są trudne do zarżnięcia. Oczywiście dyski też twarde mają tą zaletę, że zanim one wykitują, to jeszcze dają od siebie dźwięki stękania i jękania, że już wiecie, że on wykituje, nie tak jak dyski S S D, które praktycznie nagle wykitują i pewnego dnia po prostu szlak je trafi. No, ewentualnie dadzą Wam taki sygnałek, że zaczynają wolno działać, zanim się przekręcą. No dobra, no ale my wracamy do tych ofert sprzedaży nowych dysków, nowych, ogromny, ogromny cudzysłów, twardych. Na co zwracajcie uwagę? Mianowicie w opisie dokładnie się wczytujcie i nie patrzcie, to jest bardzo duża wada bardzo wielu różnych użytkowników, o czym już w wielu różnych filmach mówiłem. Opinie w większości rzeczy są nic nie warte. Dlaczego? Bo większość ludzi, większość, to znaczy, że dziewięciu co najmniej na dziesięciu ludzi, jak otrzymuje produkt, który kupuje, od razu z tych, co wystawiają opinię, wystawia wtedy opinię, jak mają produkt. Czyli jeden dzień dostali produkt, działa, działa, super opinię wystawiają. I tak wygląda kształtowanie się opinii o produktach. Dowolnych produktów, a nie jakichś tam tylko dysków twardych. No i dobra, wielkie flary ostrzegawcze, na które musicie zwracać uwagę, żebyście wiedzieli, że jest coś nie halo. Mianowicie długość gwarancji. Czytajcie sobie te opisy, mianowicie tam zawsze w opisie jest gdzieś podana długość gwarancji i jak będzie napis sześć miesięcy, miesiąc, no to chyba sami dochodzicie do wniosku, że no coś jest mocno nie tak. To jest pierwsza flara z trzech różnych flar, ale pierwsza bardzo poważna flara. Jeżeli sprzedawca sprzedaje nowy dysk twardy, sześć miesięcy gwarancji, No to on wie, że po tych sześciu miesiącach, a gdzie dwa lata, bo rękojmia na rzeczy nowe to jest dwa lata. Pamiętajcie, gwarancja to jest co innego niż rękojmia. Jeżeli coś kupujecie, jeżeli coś jest gwarancją, to oczywiście jest dobra wola gwaranta, ale rękojmia zawsze wynosi dwa lata w polskim prawie, pełne dwadzieścia cztery miesiące, ale oni już sugerują, że sześć miesięcy jest gwarancja. No bo dalej to nie wiadomo, co będzie z tym dyskiem. Pewnie, pewnie nie za dobrze. Pierwsza flara. Mniej niż dwadzieścia cztery miesiące gwarancji, ty-, czyli tyle samo ile rękojmi. Coś jest na rzeczy. Tu już jest pierwsza gruba, mocna czerwona flara. Następna rzecz, na którą zwracajcie uwagę, mianowicie jak dostajecie taki dysk twardy, mimo że jest nowy, to on ma widoczne ślady użytkowania, ma zerwane ze siebie, z siebie plomby, czyli te zasłaniające newralgiczne miejsca tego dysku. Widać, że dysk był rozbierany, być może czyszczony. Generalnie nowy dysk jest w blastrze zapakowany, ale ci sprzedawcy oszuści, praktycznie oni piszą nowy dysk, tylko że był wyjmowany z urządzeń, bo klient chciał go wymienić na dysk E S D, przykładowo. Tak, i dlatego te dyski są takie porysowane i widać, że mocno eksploatowane. Ale bardziej techniczni z Was mogą się udać wtedy powiedzieć, no dobra, dysk może wygląda nawet wizualnie na używany, ale może nie jest tak źle. Bo nie wiem, bo w, powiedzmy w jednostce stacjonarnej albo w, w czym on był tam włożony, yy, trzepał się i się ocierał o coś. <laughs> Dobra, bardziej techniczne osoby może pomyślą sobie, luknę sobie w smarta tego dysku, czyli powiedzmy sobie sumy kontrolne dysku, który dysk będzie nadawał względem stanu technicznego tego dysku, odczytywane przez program do testowania dysków. No, no i bardziej techniczni z Was właśnie sobie pobiorą przykładowo aplikację bezpłatną Crystal Disk Info i tam, gdzie Smart wyczuje tego dysku, to Wam wyjdzie wtedy lista, co się dzieje na tym dysku. No i patrzycie, hmm, super, dysk wygląda na nowy, bo zero uruchomień, może tam dwa, trzy uruchomienia miał, ale no praktycznie znikoma ilość. Wszystko świeci na zielono czy na niebiesko, zależy jakie kolory. W tym Crystal Disk Info ustaliliście, że jest good, excellent, że ten dysk jest very good. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Tylko że, <laughs> tylko że problem jest w tym, że pamiętajcie, smart można resetować. I ci sprzedawcy właśnie resetują smart, więc jak dostajecie jakikolwiek dysk i myślicie, że jest dobrze, mimo że tam jest trochę on podrapany, być może nawet nie jest podrapany, i, ale w smarcie wszystko wygląda na w porządku, że dysk jest świeżutki, no to powiem Wam, to jest tak samo jak z cofaniem liczników w komisach samochodowych, nie? Przyjeżdża, oni tam cofają mu licznik i już ma mniej nabite kilometrów. Te samochody sprowadzane oczywiście, a nie te kupowane przykładowo w polskich salonach. No i tak samo jest z dyskami. Oni biorą te szroty, bo to inaczej niż szrot nie można nazwać, i cofają im dane smart, a mianowicie dane smart dysków są resetowane i od tego pory nie wykazuje błędów, mimo że miał on bat martwe trupo, sektory w sobie i tam wszystko jest w nim po prostu już prawie że na granicy wyczerpania klinicznego. No to wasz dysk Crystal Info, Crystal Disk Info niestety pokaże, że jest wszystko superancko w dysku, dlatego że to działa jako, powiedzmy sobie, suma kontrolna, która jest ładowana od początku, czyli jak dysk pierwsze uruchomienie faktyczne, żywe miał, to on zbiera wszystkie te w sobie rąbnięcia, jakie tam otrzymał i wtedy on je gromadzi do sumy bazowej, pokazuje, czyli krańcowego wyczerpania dysku twardego lub dysku S D, chociaż u nich to jest cięższa diagnoza. Ale jak ktoś zresetuje smarta, to te wszystkie rąbnięcia, które już miał dysk w sobie, wszystkie te problemy, one są wyresetowane i od miejsca, kiedy wy uruchomicie po restarcie tego smarta przez oszusta dysku, to on dopiero wtedy będzie zliczał te ilości machnięć w tym dysku, które są błędne. I dlatego dysk Wam wykituje, mimo że jego stan żywotności dalej będzie pokazywał excellent, czy jak macie po polsku, to będzie pokazywał bardzo dobry czy dobry. Dlatego jak sobie badacie Crystal Disk Info, dysk używany, który jest sprzedawany jako nowy, one mają prawie zawsze zresetowany smart na czysto. Innymi słowy, jesteście wyruchani. No dobra, no to macie dwie już flary omówione, no i jest jeszcze trzecia, która Wam się <laughs> powinna poważnie zapalić. Jak Wam się ta nie zapali w danym miejscu, to robicie duży błąd. Mianowicie największa, chociaż czy największa, to nie wiem, równie ważna jak pozostałe, flarka, że musicie no już praktycznie wiedzieć, że macie do czynienia, być może nazwę to tak oszustami, moim prywatnym zdaniem, a mianowicie jak dysk dostajecie nowy, twardy i on od razu Wam jęczy. Jak ten dysk podłączacie przez kieszeń, to on od razu wydziela z siebie dźwięki, które są piszczące, jęczące, takie skrobiące, chrupiące, po prostu dźwięki. Słuchajcie, dysk twardy, H D D, jak jest świeży, pracuje, jest wszystko z nim w porządku, on jest praktycznie niesłyszalny. Tam nie ma takiego skrobania żadnego, tylko on, można będzie słychać, jak talerz się rozpędza, może jakąś drobną wibrację będzie on produkował, chociaż raczej niewyczuwalną wibrację, ale generalnie będzie lekkie, być może początkowe drganie rozkręcenia talerzu, ale dźwięk to tylko będzie jakby rotor rozkręcił się, a potem już cicho, nie? Takie cichutkie szumienie, takie no po prostu szumienie, żadnych tam dźwięków, a jak dysk i takie zaczyna wydawać, nie że cały czas, ale jak co jakiś czas, jak na niego wgrywacie, zgrywacie, coś odtwarzacie, co jakiś czas odpala takie dźwięki, no to jest już coś nie tak. No i prawie we wszystkich tych nowych, które mają zresetowanego smarta, yy, które nowe są, ale są podrapane, które mają, są nowe, ale mają tylko sześć miesięcy przykładowo gwarancji, te dyski pracują jak normalnie kosiarki. No i dobra, i postanowiłem właśnie ten film nagrać dla Was z tego powodu, że większość ludzi, którzy kupuje te dyski, to właśnie się nacinają. Oczywiście niektórzy powiedzą pięć dych, czy tam sześć, tam za pięćsetkę dysk to nie jest dużo, z tego powodu, że tam będziecie sobie, włożycie go do konsoli czy gdzieś, ale wiedzcie, że tam coś się dzieje, że ten dysk Wam albo trzaśnie nagle, ja, szczególnie jak będziecie mieli coś ważnego, ten dysk nie nadaje się do waszego dysku bezpieczeństwa jako kopię zapasową, jakbyście chcieli mieć swoich fotek czy cokolwiek, bo te dyski prawie zawsze, prawie zawsze, jakbyście je krańcowo zapakowali, to nie są E S D, że powinniście takie do dziewięćdziesięciu procent, bo więcej to tam niekoniecznie pakować danych. Jak je zapakujecie do krańcówki, to się okaże, że dużo plików, które na niego nagraliście, <laughs> oczywiście po tym resecie smartu, jest uszkodzonych. Wiele tych plików, nie że co drugi plik, czy każdy plik, ale co któryś plik, i nie mówię co tysięczny plik, tylko mówię dużo gęściej, im większy plik, czyli im większy ciąg blokowy zajmuje danego dysku, to większe prawdopodobieństwo, że on trafi w ten blok, gdzie był bad sector, czyli ten plik będzie na przykład film. Przykładowo film wrzucacie, który zajmuje dziesięć giga albo czterdzieści giga, czy jakiegoś tam Blu-raya wrzucacie film. No i ten film sobie zaczynacie oglądać i w pewnym momencie nie? Obraz staje i dysk, jeżeli to był dysk z waszym też systemem, to wszystko jest trupem, nie? Wszystko, wszystko się zacina, wszystko się blokuje, po prostu zastyga, nie? No tak najprościej można powiedzieć i tak wygląda bad sector, jak trafi na plik, który jest odczytywany w danej chwili, bo jak jest wykonywany, to jeszcze troszkę inaczej to wygląda, ale na plik, który w czasie read jest czytany, to właśnie tak zarzyna cały sprzęt, o ile był to sprzęt systemowy, a jeżeli był to dysk tylko taki dołączony, to ten element odtwarzany się po prostu zarżnie. Nie, będzie trupem. Oznacza to też, że tego pliku nie dacie rady już pobrać z tego dysku, a jeżeli będziecie chcieli go pobrać, to będziecie musieli sobie włączyć check disk, nie? Czyli coś, co będzie automatycznie sprawdzało bad sektor i błędy waszego dysku, jednocześnie będzie je naprawiało, czyli jednocześnie wyrżnie uszkodzony sektor z tego dysku, yy, czyli go nie wyrżnie, tylko nie zreasumpuje, tylko nawet chodzi o to, że dane fragmentów bloków, które pamięci są w nim wgrane, on je po prostu przeklei. Yy, czyli stracicie te dane, ale pozostałe fragmenty, które są dobre, zostaną <laughs> jakby scalone, a bad sektor, czyli jakieś dane, które tam mieliście, one są niepowrotnie skasowane, no, po prostu nie macie do nich dostępu. I skrótowo mówiąc, podsumowując, pamiętajcie, jak kupujecie dyski twarde, które są teoretycznie nowe, pisze sprzedawca nowe, mówię, nie mówię w sklepach, tylko mówię w takich ogłoszeniach jak na Allegro przykładowo, od razu pamiętajcie flara czerwona, kiedy gwarancja tego dysku ma mniej niż dwadzieścia cztery miesiące, czyli <laughs> przykładowo sześć miesięcy, jak pisze gwarancja, no coś nie do końca. Jeżeli sprzedawca jest młodym sprzedawcą, ma tam krótki staż, poniżej roku swojego konta, a takich jest dużo, czyli oni co trochę zakładają inny tam sprzedawcę, bo wiadomo, że nikt nie chce się szarpać z nikim, więc oni tak po kilku miesiącach często lubią zmieniać swoją nazwę użytkownika i login, żeby nie odpowiadać za te buble, co sprzedawali wcześniej oszukane. Czyli mniej niż sześć miesięcy dysk wygląda na używany co do jego obudowy oraz dysk jak zaczyna jęczeć, stękać, skrobać i tak dalej, już możecie być pewni, że właśnie kupiliście używany dysk, który jest na granicy wykończenia fizycznego z zresetowanym prawdopodobnie smartem do zera, żeby pokazywał, że jest nowiutkim dyskiem. I z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was, jak chcecie, to do komentarzy, jak nie, to, to nie. Zapraszam Was na następne filmy. Trzymajcie się. Cześć!
How it's supposed to feel.